Dzisiaj był w szkole numer 1 organizowany turniej bezpieczeństwa ruchu drogowego dla dzieci i młodzieży. Dzisiaj było zawody, rywalizacja uczestników gimnazjum. Wczoraj odbyły się zawody dla szkół podstawowych.
Proszę powiedzieć, co konkretnie się działo, jakie konkurencje uczestnicy mieli do pokonania?
Każdy z uczestników startował w konkurencjach jazdy sprawnościowej rowerem po torze przeszkód oraz po miasteczku ruchu drogowego. Przed przystąpieniem do testów sprawnościowych był test wiedzy teoretycznej oraz test udzielania pierwszej pomocy.
Trzecie miejsce za trzecie.
Miejsce drugie. Gimnazjum numer 1. Miejsce pierwsze. Nikt się nie spodziewał. Wielka niespodzianka. Gimnazjum numer 12. To nie koniec, bo jeszcze jest dyplom i nagroda dla najlepszego zawodnika, żeby nie powiedzieć najlepszej zawodniczki. Firma Epotrans, pan Piotr Ozimek ufundował rower. Jeszcze ten rower zaraz wręczymy. Wręczymy. Magdalena Strzelecka, gimnazjum numer 12. Tor przeszkód 2 punkty. Widziałem. Da się.
Z nami nauczyciel, który przygotował zwycięską drużynę. Proszę powiedzieć, który raz pana podopieczni wygrali turniej?
No niestety nie pamiętam, które. Udaje nam się regularnie. Mamy szczęście, że trafiam na takich uczniów, którzy się chcą przygotowywać, także że jakoś tak szczęśliwie.
Mógłby pan zdradzić sekret, jak się przygotowuje zwycięzców co roku?
Jak wyglądają treningi i przygotowania do takiego turnieju?
Pracujemy już gdzieś od stycznia. Dzieci przychodzą, trenują na rowerach, trenują, pisząc testy. No i w zasadzie tyle. No. Czekamy na wiosnę, jak jest wiosna, to staramy się już później na podwórku.
Czyli to dzieci w ramach swojego wolnego czasu, tak? Jakiś poświęcają na przygotowanie do tego turnieju?
Jest paragraf, który człowieka zmusza do pracy, ale to jest jak dla mnie trochę za mało, także jednak tego trochę wolnego czasu trzeba też poświęcić. Jak chce się mieć efekty, to tych godzin trzeba trochę wypracować.
To fajnie, że tyle szkół się zgłosiło i podstawowych, i gimnazjów, i chcecie brać jako młodzi uczestnicy ruchu drogowego i piesi, i za niedługo już kierowcy w takich turniejach udział, gdyż wiedzieć, jak dobrze i bezpiecznie zachowywać się na drodze, to naprawdę jest bardzo cenna wiedza, bo nie tylko przepisy ruchu drogowego, a więc mam na myśli znaki poziome czy też pionowe, ale też właśnie zachowanie się to bezpiecznie na drodze. Drodzy uczniowie, ja mam takie jedno spostrzeżenie do was. Jesteście na pasach, to ten kawałek jezdni, gdzie jest ta zebra wyrysowana, wymalowana, ona wcale nie jest dla nas bezpieczna. To jest tylko kawałek drogi wyciętej, gdzie są te białe kreski, ale tam nie ma żadnego zadaszenia, że tam nas nie potrąci. To jest najbardziej niebezpieczne miejsce na całej odległości ulicy, a więc bardzo prosimy, abyście uważali na siebie, abyście wiedzieli właśnie, jak się poruszać, aby byli z was dumni i rodzice, i dziadkowie, i nauczyciele, którym bardzo, bardzo gratulujemy. Tutaj ukłon do pana dyrektora gimnazjum.
Turniej jest u nas w szkole już przeprowadzony chyba z 20 któryś raz, także jest to już wielowiekowa tradycja. Jak zwykle pierwszego dnia podstawówki, drugiego gimnazjum.
Kto jest głównym organizatorem?
Policja, Komenda Policji w Tychach, Wydział Ruchu Drogowego.
Jakie konkurencje są organizowane w ciągu tych dwóch dni?
Znaczy no, każdego dnia te same, to jest miasteczko ruchu drogowego, tor przeszkód, test oczywiście wiedzy i test pierwszej pomocy.
Czy lubisz jeździć na rowerze?
Bardzo lubię wycieczki rowerowe. Często jeżdżę właśnie, jak już cieplejsza pora się zbliża.
A gdzie najchętniej jeździsz i z kim?
Z rodziną do lasu. Lubię też właśnie takie szkolne wycieczki rowerowe. Też często jeżdżę.